Czwarta niedziela Adwentu, czwarta świeca w naszym wieńcu adwentowym zapłonęła.
Czyli to już jest koniec.
Początek. Prosimy dziś aniołów świętych, archaniołów, Gabriela, Michała, Rafała, czuwajcie nad nami, dajcie nam dobre natchnienie, abyśmy przyjęli Jezusa do swojego serca, abyśmy byli posłuszni też Maryi, świętemu Józefowi. Aniele Boży, bądź przy nas i czuwaj nad nami. No, idziemy do Nazaretu. Czy jeszcze może posiedźmy pierw do Nazaretu, a dopiero później do Betlejem, bo Bóg posyła swoją moc, czyli Gabriela, Gabriel, czyli moc Boża, do Nazaretu, konkretne miasteczko, ale bardziej, jeszcze bardziej do konkretnej niewiasty, do młodej dziewczyny, do Miriam, niewiasty, dziewicy, która podejmuje dialog z Bogiem. Niesamowity dialog i mnie urzeka to słowo każde, ale mówię, Pan jest z tobą, Maryjo, nie bój się. Pokazuje anioł jako posłaniec Boży, że wypełni się wola Boga, że ona pocznie, porodzi syna, któremu nada imię Emmanuel, to znaczy Bóg jest z nami. I konkluzja później, kiedy Maryja mówi, oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego, zgadza się na wolę Boga. Urzeka mnie to wołanie Boga i uspokojenie Maryi, żeby nie bała się tej misji, niełatwej, trudnej, ale też pięknej. I też w pierwszym czytaniu, kiedy Natan mówi do króla Dawida, uczyń wszystko, co zamierzasz, a w swoim sercu, gdyż Pan jest z tobą. Dwukrotnie właśnie odkryłem ten zwrot. Pan jest z tobą. I jest z Dawidem, i jest z Maryją, i jest z nami. Tak, On jest z nami i zachęca nas, żebyśmy przyjęli tę misję, żebyśmy byli też błogosławieni jak Maryja, szczęśliwi, napełnieni tą mocą Ducha Świętego i zgadzali się na wypełnienie woli Bożej, bo przecież anioł jako Boży posłaniec ma tę pełną wiedzę i mówi, że także o Elżbiecie wspomina, o krewnej Maryi, nie? I mówi, dla Boga nie ma nic niemożliwego. Nie ma. Po prostu Bóg daje się nam i odchodzi anioł wtedy, opuszcza jakby Maryję, kiedy ona już zgadza się, mówi fiat, niech się stanie ta wola. Jak dzisiaj we współczesnym świecie, w Kościele, w czwartą niedzielę Adwentu mówić Bogu fiat?
Czyli niech mi się stanie według Twego słowa. Bądź wola Twoja. Czyli fiat, czyli amen. Amen, czyli zgadzać się na to, co Bóg proponuje. Myślę, że to jest pomocne też to, że tak jak zaczęliśmy tu od aniołów, jeden przybywa anioł do Maryi i mówi jej: nie bój się. I zaraz jej mówi o tym, że ona jakby kontynuuje plan Boga, bo już Dawid był w tym planie Bożym, Elżbieta już jest i też tam Pan Bóg działa. Jakby tak zobaczyłem, że w tej jednej scenie Maryja jest utwierdzona w tym, że Bóg działa w różnych miejscach już i u różnych osób. On swoje robi. Ty masz jakieś zadanie i ty masz to zrobić. I myślę, że to też sprawiło, że ona odważyła się powiedzieć fiat. Czyli, że ja nie muszę wszystkiego przyjąć na swoje barki, no bo urodzić Bogu syna <laughs> to nie mała rzecz. To nie mała rzecz. Ale jakby mam takie wrażenie, jakby Bóg jej sam mówił przez tego anioła: spokojnie, nie bój się, ja ogarniam wszystko, ty zrób swoje, nie? Ty się zgódź. Że ja jestem i w Elżbiecie, tam już działam w tej sytuacji jej życia. I myślę, że to jest zachęta do każdego z nas. Mówisz jak we współczesnym świecie, mówić Bogu fiat. No, uznawać to, że Bóg działa w innych ludziach też i w moim życiu też działa. I ja nie muszę po prostu wszystkiego też robić, ale mam zrobić swoją rzecz. To, co odkrywam jako wolę Bożą, to, co odkrywam jako zadania dla mnie od Boga. Bo Bóg do każdego posyła anioła stróża. <laughs> Każdy ma anioła stróża. Poza tym jeszcze mamy tych różnych innych aniołów odpowiedzialnych za pewne zadania szczególne. I Bóg ogarnia przez aniołów po prostu wydarzenia w naszym życiu i w całej historii świata. Spokojnie, nie? Przychodzi Archanioł Gabriel, ten, który zna wszystkich aniołów i mówi: spokojnie, Maryjo, nie bój się. Nie? Bóg osłoni ciebie, bo Bóg ogarnia generalnie całą historię. Nie? Spokojnie, każdy z nas ma pomoc. Nie? I ta świadomość, że Bóg działa w innych ludziach i nie wszystko ode mnie zależy, ja mam tylko zrobić swoje, a to jest dużo, <laughs> to jest dużo, zrobić swoje. To nas powinno mobilizować, żeby Bogu mówić tak. Ja temu, co mi zostało dane, ja mówię tak. Swoje zrobię.
No Maryja jest dla nas wzorem. Ta czwarta niedziela Adwentu pokazuje, że ona jako pokorna służebnica Pańska mówi Bogu tak i pierwszy my, kiedy przyjmujemy Komunię Świętą, mówimy amen, to mówimy tak, mówimy fiat. Kiedy robię znak krzyża, mówię Bogu tak.
Kiedy mówię słowo przepraszam bliskiej osobie, mąż żonie, żona mężowi, dzieci rodzicom, to mówię wtedy tak Bogu, bo On też jest przebaczający. I kiedy czytam tę Ewangelię, to ona wzywa mnie też zachęca do odmówienia modlitwy Anioł Pański. Piękna modlitwa, którą w południe często odmawiamy. Papież odmawia, wielu wiernych, że Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. I później trzecie, które już jest zwiastunem Bożego Narodzenia. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. I Maryja pokazuje, mówmy Bogu tak, mimo że jest czasami ciężko, że nie dajemy rady, tak jak mówisz, Bóg ma plan dla całego świata. On się spełnił i nadal ten plan jest obecny w nas, a Maryja ma nam w tym pomagać i nasi aniołowie stróżowie i te 9 chórów anielskich, które nieustannie działa. Archaniołowie, aniołowie, trony, władze, zwierzchności, moce, potęgi, cherubini, serafini. Wszystkie chóry anielskie nam towarzyszą i tego życzymy Kościołowi, naszym rodzinom, parafiom, wszystkim naszym przyjaciołom, żeby aniołowie towarzyszyli nam i troszczyli się, i podprowadzali nas pod tajemnicę Bożej obecności.
Nie bój się. Pan jest z tobą, anioł jest z tobą.
Pan jest z Tobą. Piękna nowina.